To bardzo ważny podpis. Rozpoczyna się drugi etap rozbudowy zespołu basenów odkrytych w Drzonkowie. Z początkiem sierpnia olimpijski 50-metrowy, 10-torowy basen będzie zadaszony. Dach zostanie wykonany z drewna klejonego, a jego pokrycie z poliwęglanu. Przykrycie basenu znacznie wydłuży okres korzystania z obiektu. Do tej pory basen w Drzonkowie był otwarty tylko w wakacje. Po przebudowie obiekt będzie czynny od kwietnia do października.
Budowa basenów odkrytych jest najtrudniejszą i najkosztowniejszą inwestycją. Cała modernizacja tego zespołu łącznie z zapleczem to jest kwota zgodnie z kosztorysem ponad 23 miliony złotych. W tej chwili kończymy realizację pierwszego etapu za ponad 10 milionów złotych.
Za modernizację odpowiedzialna jest firma Skanska, która wybudowała centrum rekreacyjno-sportowe w Zielonej Górze i basen w Sulechowie. Jak zaznacza szef zespołu projektów firmy Artur Piasecki, prace idą zgodnie z harmonogramem i o opóźnieniach nie ma mowy.
Po dzisiejszym podpisaniu umowy zamawiamy konstrukcję dachową, zamawiamy inne elementy, wprowadzamy dźwigi rusztowania. Po wykonaniu elementów zadaszenia, które jest naprawdę tutaj jest bardzo krótki termin do wykonania, natomiast położyłem swoją głowę i mam nadzieję nie stracić. Wykonamy wszystko w terminie.
WOSiR, mając taki obiekt, będzie starał się o organizację imprez sportowych najwyższego szczebla. Wszystko wskazuje na to, że do Drzonkowa zawitają pływacy światowej klasy.
Wszystkie obiekty sportowe, które powstają w tej chwili, czy są modernizowane w Drzonkowie, staramy się robić w nowych technologiach i aby wszystkie wymagania światowych, europejskich federacji były spełnione, aby to były obiekty certyfikowane.
Koszt drugiego etapu prac w Drzonkowie wynosi 2 760 000 złotych. W całości pokryje go budżet województwa.